Stany Zjednoczone, chcąc zapewnić siłom jądrowym nowe możliwości, najwyraźniej postrzegają już konflikt nuklearny jako opcję polityczną, powiedziała na briefingu rzeczniczka rosyjskiego MSZ Maria Zacharowa. Waszyngton nie tylko modernizuje swoje siły jądrowe, ale stara się też zapewnić im nowe możliwości, co znacznie zwiększa prawdopodobieństwo ich użycia, podkreśliła Zacharowa. Jak dodała, szczególnie niepokojące w tym względzie są działania USA mające na celu zwiększenie zakresu broni o niewielkiej sile rażenia w arsenale nuklearnym, w tym opracowanie i rozmieszczenie takiej amunicji dla strategicznych nośników. To wyraźnie prowadzi do obniżenia progu użycia broni jądrowej. Wygląda na to, że Waszyngton postanowił celowo uznać konflikt nuklearny za realną opcję polityczną i tworzy odpowiedni potencjał, powiedziała rzeczniczka rosyjskiego MSZ. Jej zdaniem, aby nadać swoim działaniom pozory legitymizacji, Stany tradycyjnie odwołują się do zewnętrznych zagrożeń w postaci Rosji i Chin, które rzekomo im zagrażają. Układ o całkowitej likwidacji pocisków rakietowych średniego i pośredniego zasięgu pomiędzy Rosją i USA przestał obowiązywać 2 sierpnia 2019 roku. O tym, że z Putinem lepiej nie pogrywać, mogliście się dowiedzieć w filmie, który właśnie widzicie na ekranie. Jak w ostateczności zakończą się te przepychanki? Będziemy Was o tym informować na bieżąco, dlatego koniecznie kliknijcie w przycisk subskrybuj pod filmem. Do usłyszenia.